Cześć, witam was serdecznie. Witam was serdecznie z knajpy Kleine Zakopane, taka wiecie, mała, e, małe Zakopane w Holandii akurat, bo jesteśmy w Holandii. Wasze zdrowie i tak dalej, bo piję sobie piwko, a powiem wam, że jest tak zajebiście fajna obsługa tutaj. Dziewczyna taka kelnerka do mnie podeszła i po prostu patrzyła na mnie i się śmiała i się śmiałem i zaczęliśmy po prostu się w dwójkę śmiać, <laughs> płakaliśmy ze śmiechu. Żona mówi do mnie, mówi, Dawid, mówi, co ty ją znasz? Tak mówię, nie mam kompletnie nie znam, ale no, wchodzisz do tej knajpy, jest tak miła obsługa, także no rewelacja. Tam dostaliśmy jakieś tam, e, pokaż trochę tutaj te jakieś ogóreczki, smalec, jakieś takie ogóreczki. Piwko sobie zamówiliśmy. To jest wszystko, e, ale są te przystawki, dostajesz tak po prostu, że wchodzisz. No a potem zamówimy jakieś tam jedzenie i tak dalej, ale powiem wam tak, to jest sto kilometrów od Duisburga. E, kurczę. <laughs> Sorry, że się śmieję, ale ta dziewczyna była tak przyjemna, ta kelnerka. No nic, będziemy zaraz jeść, ale mówię wam, polecam tą knajpę, bo jest bardzo dobre jedzenie, bardzo smaczne. Finansowo, jeżeli chodzi o finanse, to normalnie. No nic, tak króciutko, tylko z takiej knajpy Kleine Zakopane, wygooglujcie sobie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, oko w dół, kciuk do góry, także widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam.